Hej, w tym materiale pokażę Ci, jak możesz stworzyć sobie collect projektu w programie Premiere Pro, czyli tak zwaną kopię zapasową, którą możesz sobie przerzucić na jakiś inny dysk bądź wysłać do innego montażysty. Także zapraszam do oglądania.
Lasagna.
Ok, jesteśmy w programie i załóżmy, że to jest taki mój hipotetyczny projekt, czyli mamy jakąś warstwę na przykład z kolorem, mamy jakieś ściemnienie, jakąś winetę, mamy nasz materiał, mamy na przykład coś jeszcze, jakiś dynamic link do aftera, mamy jakieś inne transparencyjne wideo, mamy efekt dźwiękowy, mamy muzykę, mamy jakieś właśnie ściemnienia, rozjaśnienia, czyli wszystko, co mamy w projekcie, możemy mieć. Tak by Wam pokazać, że ten collect projektu tak naprawdę przenosi wszystko, co mamy w tym projekcie. Mój projekt mniej więcej wygląda w taki sposób, czyli mamy projekt, mamy muzykę, mamy jakieś ujęcia, no i nie wszystkie te materiały zostały użyte. Oczywiście w większych projektach mamy foldery, tam nie wiem, kamera A, kamera B, muzykę, różne ścieżki i mamy też dużo śmieci, czyli jakieś nagrań, które zostały niewykorzystane, bo po prostu się do tego nie nadawały, więc są nam niepotrzebne, ale podczas pracy nad projektem wszystko wrzucaliśmy do Premiera i jak nie usuwaliśmy tego na bieżąco, to pewnie mamy w Project Managerze tak naprawdę masę, masę śmieci, która na finalnym timeline nie jest wykorzystana. Jak możemy sobie zrobić ten collect projektu? Załóżmy, że mamy nasz projekt gotowy, wchodzimy sobie w Project Manager i tutaj mamy kilka opcji. Pierwsza, najważniejsza opcja to zaznaczenie sobie sekwencji, do których chcemy ten collect zrobić, bo załóżmy, że mamy projekt, który jest tworzony w kilku językach, czyli możemy sobie zaznaczyć, nie wiem, angielski, francuski, niemiecki, polski. Wtedy sobie zaznaczamy, że on ma zrobić collect nam do wszystkich tych timeline'ów, więc jeśli mamy jakieś plansze tekstowe w innym języku, to on w tym momencie nam już je zaciągnie. Jeśli na przykład mamy tylko jeden projekt, czyli w moim przypadku wersja czwarta, która jest finalna, to ja zaznaczam sobie tylko jedną sekwencję, gdyż tylko do niej chcę zrobić sobie kopię zapasową. Po prawej stronie, a w sumie zanim przejdziemy na prawą stronę, skupmy się na tej stronie. Mamy tutaj dwa typy. Mamy Collect Files and Copy to New Location i Consolidate and Transcode. I czemu druga opcja dla mnie jest lepsza niż pierwsza? Pierwsza opcja jest dla osób, które potrzebują dokładnie cały film, czyli jeśli macie nagranie, nie wiem, z klapsem, macie jakieś tam przerwy, double w jednym ujęciu, jeśli nie było cięcia robionego, to w tym momencie Collect Files Wam zaciągnie ten cały plik, czyli załóżmy, że całe nagranie 5-minutowe, z którego wykorzystacie tylko 30 sekund. Więc to jest dobre, jeśli na przykład wiecie, że robicie sobie kopię zapasową taką globalną, że będziecie w przyszłości chcieli sobie to jakoś inaczej pociąć, wykorzystać inne double, wykorzystać inny moment, który był niewykorzystany. To jest idealny moment, gdyż on Wam bierze wszystko. Druga opcja, którą lubię, to jest to, że możemy sobie wybrać źródło, czy chcemy sekwencje, indywidualne klipy, czy presety. Jak sobie wybierzemy na przykład indywidualne klipy, wybierzemy sobie formacik, na przykład QuickTime i ProRes z HQ, czyli High Quality, abyśmy mieli właśnie dobrą sobie jakość tego materiału, I następnie z prawej strony wybierzemy sobie Include Handles i mamy na przykład materiał w 60 klatkach, czyli załóżmy 120 klatek to będzie 2 sekundy. Fuck, <laughs> nie chcę teraz tego robić, więc wrócę sobie to na szybko. Wybierzemy sobie 20 tutaj klatek. To teraz w tym momencie to między tym a tym będzie taka różnica, że w pierwszym materiale, w pierwszym naszym typie bierze nam cały materiał, a w tym materiale będzie nam brał pojedyncze klipy, które nam przeliczy na nowe klipy, wytnie z nich to, co niepotrzebnie, weźmie nam tylko klipy, które wykorzystaliśmy w tym materiale i doda do nich offset składający się z 20 klatek, znaczy 120 klatek, czyli w naszym przypadku, jeśli montowałem w 60 klatkach, będę miał dwusekundowy offset w naszych materiałach, więc to jest bardzo przydatna opcja, jeśli nie potrzebujecie dużo śmieci, czyli chcecie, aby wasz materiał ważył, nie wiem, 100 giga, a nie 1 terabajt, to to jest dobra tak naprawdę opcja do wyjścia. Oprócz tego mamy jeszcze kilka opcji, czyli Exclude Unused Files, czyli jeśli chcemy wykluczyć nieużyte materiały w naszym filmie, to jest dobra opcja, gdyż usunie nam wszystko to, co nie jest wykorzystane w naszej sekwencji. Convert Image Sequence to Clips, jeśli wykorzystaliśmy jakieś sekwencje obrazkowe, czyli na przykład TIFF-y, bądź DDS-y, bądź inne właśnie formaty w sekwencji obrazkowej zmieniliśmy jako wideo, to on nam tutaj przerobi je na klipy, może nam przerobić. Możemy zmienić nazwę, aby dopasować do nazw klipów, czyli na przykład do nazw, które użyliśmy w naszej sekwencji, jeśli byśmy chcieli. No i możemy też skonwertować After Effects Composition do clip, czyli jeśli wysyłamy do montażysty, który nie pracuje w premierce, to najprawdopodobniej na przykład chcemy to zrobić, bądź załóżmy, no montażysta, który nie pracuje w premierce, tak nie tego projektu, jeśli to nie jest XML, więc to bardziej opcja, jeśli montażysta, który będzie robił w tę premierce, nie ma, no nie wiem, pluginów czy czegoś, co my wykorzystywaliśmy w tym projekcie. Tak, dokładnie tak chciałem <laughs> powiedzieć. No i Preserve Alpha, jeśli mamy jakąś przezroczystość, co chcemy, aby on nam na przykład zachował w jakiś tam na przykład transparent wideo, więc też możemy sobie to zaznaczyć. Collect, czyli browse, wybieramy sobie, gdzie tak naprawdę chcemy, aby ten materiał został zapisany, więc załóżmy, że chcemy go w Collect, klikam OK. Calculate, możemy sobie policzyć, ile ten projekt nam zajmie, czyli w tym przypadku widzicie, że nam zajmie mniej więcej 750 mega. Jak sobie wybiorę opcję pierwszą, policzę 6 giga, bo on będzie brał mi cały obszar tego materiału, więc w moim przypadku ja nie chcę kopiować całego projektu, chcę skopiować na przykład ten materiał, który mam tutaj, chcę sobie przeliczyć, no załóżmy After Effects na kompozycję, chcę sobie przeliczyć obrazki na tą kompozycję i dzięki temu wartość będzie mniejsza, klikam sobie OK, zacznie mi to przeliczać. Jak sobie kliknę to, to on mi zacznie je kopiować pliki, czyli załóżmy, wykluczam te pliki, klikam sobie OK, Klikamy Click on Save Project yeah, i on teraz mi kopiuje pliki. Czyli teraz zobaczymy sobie pierwszą różnicę między tymi opcjami. Czyli opcja pierwsza, widzimy się zaraz. Ok, opcja pierwsza została przeliczona, więc zobaczmy, jak to wygląda. Mamy nasz collect, ja stworzę już to od razu nasz folder na Collect 2. Odpalmy sobie Collect pierwszy, mamy skopiowany track i mamy skopiowane tylko rzeczy, które zostały wykorzystane, więc footage, który nie był wykorzystany, to nie mamy czwórki, nie mamy szóstki, nie mamy siódemki, zostało tylko do ósemki. Mamy nasz After Effects, mamy muzykę, no i mamy nasz projekt. Odpalę sobie mój projekt i jak wygląda dokładnie tak, jak miałem, tylko w footage mamy tylko to, co zostało tak naprawdę wykorzystane, poprzednich śmieci już nie mamy, więc mój projekt został już tu ładnie przekopiowany i mam go dostępnego, wszystko zostało jak wcześniej, czyli After Effects, jakieś warstwa Adjustment Layer, przezroczystość, efekty dźwiękowe, wszystko mamy, bo to nam nie robi takiego XML-a do innego programu, tylko pracujemy po prostu w Premierze, więc nam kompletnie wszystko zostało, tylko mamy kopię zapasową z wykorzystaniem footage'em, możemy to sobie zapakować teraz, nie wiem, do WinRARa czy gdzieś, wysłać do innego montażysty i już spokojnie on to otworzy. Więc ja sobie zamknę ten project, wrócę do tego naszego bazowego i stworzymy sobie drugą wersję, czyli wybiorę sobie Consolidate and Footage, individual clipy, 120 klatek, albo załóżmy, że tam są, nie wiem, 30 klatek tylko. Convert image, akurat tego nie mam, ale zaznaczę, więc nie potrzebuję. After Effects cały mi on skonwertował też do klipów. Rename, OK, Individual Clips, Alpha, HQ, Browse, no i wybiorę sobie tylko teraz inny folder, czyli wybiorę sobie Track Mixer, Correct, drugi, wybierz folder. OK, Calculate, znacznie mniejsza waga, klikam sobie OK, no i patrzymy, co nam się dzieje teraz. Teraz on będzie nam przeliczał ten materiał, czyli w folderze do collectu będzie co innego jak transcode, czyli wcześniej mieliśmy opcję copied, czyli skopiowało, teraz on nam to przelicza. Więc zobaczmy, jak on tutaj sobie z tym poradzi. Ok, no i jak już widzicie, zostało mi to przeliczone, więc waga tych dwóch projektów znacząco się różni. Ten finalnie ma, no, prawie 2 giga, ten ma 6 giga, więc ewidentnie się zmniejszył, ta waga się różni pewnie przez to, że zostały nam jakieś wyrenderowane czy dodatkowe pliki jak ten i ten, no ale zobaczmy, odpalę sobie ten projekt i co tu mamy? Mam kolejny projekt z tym, że ten after to już nie jest after, który mieliśmy sobie wcześniej, czyli to jest jako osobne ujęcie tak naprawdę, mimo że nazywa się AEP, jak sobie dam Reveal in Explorer, to mi pokaże, że to jest ten MOV, czyli to jest ta różnica, że wszystko, co było jakimś dynamic, to w tym momencie akurat nam zostało to przeliczone na naszą prośbę. Gdybyśmy sobie nie zaznaczyli convert, by nie zostało przeliczone, ale wszystko inne zostało przeliczone i też również jest już skonwertowane, z tym, że takie rzeczy jak Adjustment Layer i tak nie zostały wliczone w transkodowanie tego materiału, więc został tylko bazowy materiał został przeliczony, a jakieś efekty dodatkowe zostały tak naprawdę nadal w tym projekcie. Z tym, że ten projekt finalnie waży więcej i materiał, który tutaj mamy, czyli ten, ma tylko zapas, który mu wskazaliśmy, czyli nie będzie miał jakiegoś dużego zapasu. O, to akurat był wykonany w kilku miejscach, więc on ma więcej zapasu, ale zobaczmy sobie track 8 i on już tego zapasu ma mniej. Tylko te klatki, które sobie zaznaczyliśmy. Więc to jest naprawdę fajna opcja, gdyż nie musi nam renderować całego materiału, tylko zapas, który mu dokładnie wskazaliśmy. To akurat ten film nie ma zapasu, więc on nie ma zapasu, ale wszystkie inne filmy mają właśnie zapas, który mu wskazaliśmy. Nie mniej, nie więcej. Czyli dokładnie taką ilość handli, którą sobie zaznaczyliśmy właśnie w Project Settings, znaczy w Project Manager i którą tu sobie wybraliśmy, czyli 30 klatek i 30 klatek więcej mamy tak naprawdę tego zapasu w tym materiale. Więc tak właśnie możecie sobie tworzyć te kopie zapasowe, kolekty. W premierce chcę Wam pokazać właśnie dwie wersje, gdyż ja bardzo dużą część mojego czasu robiłem ten pierwszy collect. Myślę, że będzie lepszy, bo będzie miał wszystkie kompletne pliki, a tak naprawdę Consolidate and Transcode jest o wiele przyjemniejszy, gdyż finalnie waży mniej. Jasne, transcode trochę zajmuje, gdyż musi tam przeliczyć wszystkie użyte klipy w materiale jeszcze raz, ale finalnie uzyskujemy znacznie mniejszą wagę projektu. Nie musimy wysyłać komuś 1 terabajta, tylko możemy mu wysłać, nie wiem, 100 giga. No i czujecie, no to jest <laughs> znacznie wygodniejsza i przyjemniejsza opcja tak naprawdę do pracy. Więc to było na tyle. Jak macie jakieś pytania dodatkowe, dawajcie w komentarzach. Ja Wam dziękuję za oglądanie. No i co? Trzymajcie się. Cześć.